Dzień dobry, Marcin Liszewski, firma Bayer. Znajdujemy się w miejscowości Pawłowice w okolicach Leszna na południu Wielkopolski i właśnie rozpoczynamy siewy kukurydzy. W dzisiejszym filmie omówię najważniejsze zagadnienia agrotechniczne poświęcone właśnie siewom kukurydzy. Zacznijmy od wyboru stanowiska. Kukurydza nie ma wysokich wymagań, jeżeli chodzi o stanowisko, ale nie najlepiej toleruje gleby ciężkie, zimne, nadmiernie podmokłe oraz przesuszone. Dużo lepiej udaje się na glebach średnich i lekkich oraz torfowych o uregulowanym odczynie oraz stosunkach wodnych. Przy uprawie gleby pod kukurydzę należy zwrócić szczególną uwagę na bardzo dobre spulchnienie gleby, ponieważ kukurydza wymaga stosunkowo dużego napowietrzenia gleby do tego, aby się prawidłowo rozwijać. Kolejnym aspektem, o którym chciałbym powiedzieć, jest wybór optymalnego terminu siewu nasion kukurydzy. Jak wiadomo, kukurydza jest rośliną ciepłolubną i w związku z tym wymaga stosunkowo wysokich temperatur do kiełkowania nasion i wschodów roślin. A co za tym idzie, wybór optymalnego terminu siewu jest jedną z kluczowych czynników decydujących o powodzeniu uprawy kukurydzy. Z kolei na termin siewu największy wpływ ma temperatura. I nie chodzi tutaj o temperaturę powietrza, ale właśnie o temperaturę gleby, a dokładniej temperaturę warstwy gleby, w której umieszcza się wysiewane nasiona. Optymalnym terminem siewu kukurydzy jest moment, kiedy temperatura gleby na głębokości umieszczenia nasion wynosi minimum osiem stopni Celsjusza. Temperatura gleby w naszym przypadku wynosi w chwili obecnej dziewięć stopni Celsjusza, co oznacza, iż jest to takie, jest to takie minimum termiczne, przy którym można wysiewać odmiany o, o ziarnie typu flint. Z dentami natomiast wstrzymałbym się, aż temperatura podniesie się powyżej dziesięciu stopni. Optymalny termin siewu kukurydzy zależy również od kierunku jej użytkowania. W pierwszej kolejności wysiewa się odmiany przeznaczone do zbioru na ziarno, a dopiero później odmiany przeznaczone do zbioru na biomasę, czyli na kiszonkę lub, lub biogaz. Kolejnym aspektem agrotechnicznym, który chciałbym pokrótce omówić, jest ilość wysiewu nasion oraz powiązana z nią docelowa obsada roślin. Odmiany, które różnią się między sobą wczesnością, morfologią lub przeznaczeniem, mogą też często różnić się pomiędzy sobą wymaganiami odnośnie optymalnej obsady, przy których uzyskują one maksymalne plony.
Tak samo rodzaj gleby, jej żyzność, potencjał plonowania czy strategia nawożenia, te czynniki również modyfikują ilość wysiewu nasion, którą powinniśmy uwzględnić, przystępując właśnie do siewów. Ilość wysiewu nasion kukurydzy zależy również od takich czynników jak wczesność danej odmiany oraz kierunek jej użytkowania. Odmiany wczesne, które z reguły wytwarzają mniejszą biomasę niż odmiany późniejsze, mają lepszą tolerancję na wyższe zagęszczenia i dlatego można je wysiewać nieco gęściej niż odmiany późniejsze. Podobnie odmiany, które są przeznaczone do zbioru na biomasę, wysiewa się w nieco większym zagęszczeniu niż odmiany ziarnowe, ponieważ zwiększona obsada wpływa na rośliny kukurydzy podobnie jak opóźnienie terminu siewu. W obydwu przypadkach mamy stymulację rozwoju wegetatywnego kosztem opóźnienia dojrzewania ziarna. Ilość wysiewu nasion zależy również od typu kolby kukurydzy. Odmiany o kolbach typu flex, czyli odmiany, które w cudzysłowie dostosowują rozmiar kolby w zależności od, od warunków siedliskowych, osiągają zwykle najwyższe plony przy średnio wysokich obsadach, rzędu na przykład osiemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu tysięcy maksymalnie roślin na hektarze, podczas gdy odmiany o kolbach typu fix, które te odmiany posiadają względnie stały rozmiar kolby, bez względu na warunki, te odmiany z kolei osiągają najwyższe plony z reguły przy nieco wyższych obsadach niż odmiany flexowe. Z tego wniosek, iż prawidłowo dobrana obsada jest szczególnie ważna przede wszystkim przy odmianach o kolbach typu fix, ponieważ jeżeli z jakiegoś powodu realna obsada takiej odmiany spadnie nam znacząco poniżej obsady zakładanej, docelowej, te odmiany nie nadrobią już plonu i osiągną plon nieco niższy niż teoretycznie mogłyby osiągnąć, gdyby obsada była idealna. W przeciwieństwie do odmian fleksowych, które charakteryzują się większymi właściwościami buforowymi, przy tych odmianach kilkunastoprocentowy spadek obsady praktycznie nie robi żadnej różnicy, jeżeli chodzi o wysokość plonowania, ponieważ te odmiany w tych warunkach wykształcą po prostu większe kolby. Ostatnim aspektem, o którym chciałbym opowiedzieć przy okazji tematyki siewów kukurydzy, jest głębokość siewu nasion. Generalnie powinniśmy dążyć do tego, aby nasiona umieścić na takiej głębokości w glebie, aby od spodu miały one kontakt z wilgotną warstwą gleby. Generalnie głębokość siewu nasion zależy od zwięzłości oraz aktualnego stanu uwilgotnienia gleby. Jest to bardzo ważne, ponieważ tą samą odmianę na tym samym polu w roku o bardziej posusznym przebiegu pogody siejemy na innej głębokości niż w roku, w którym wody jest pod dostatkiem.
Ogólne zalecenia mówią, iż na glebach ciężkich, zwięzłych kukurydzę powinno się wysiewać na głębokość czterech do pięciu centymetrów, natomiast na glebach lżejszych, piaszczystych sześć nawet do siedmiu. Są to jednak tylko wielkości orientacyjne, ponieważ y, najważniejszym czynnikiem decydującym o tym, na jakiej głębokości mamy wysiewać nasiona, jest, jak już wspominałem, aktualny stopień uwilgotnienia gleby. Zarówno zbyt płytki, jak i zbyt głęboki siew nie są korzystne dla kukurydzy. Przy siewach płytkich wschodzące rośliny są narażone na to, iż w okresach okresowych braków wody w glebie wschody będą słabsze, a rośliny będą mniej wyrównane. Z kolei przy siewie zbyt głębokim nasiona wprawdzie mają lepszy kontakt z wodą zgromadzoną w glebie, ale niższa temperatura gleby na tej głębokości spowalnia kiełkowanie oraz może przyczynić się do pogorszenia jakości wschodów. Jakie są najczęstsze przyczyny niejednakowej głębokości wysiewu nasion? Przede wszystkim jest to zły stan przygotowania pola do siewu. Chodzi tutaj o to, żeby powierzchnia pola była jak najbardziej wyrównana, gładka, bez dużych grud, brył, które to negatywnie kładą się na jakości siewu. Kolejna kwestia to zły stan techniczny siewnika. Siewnik musi być prawidłowo wyregulowany i to jest kluczowe przy zapewnieniu wysokiej jakości siewu nasion. Ostatnim parametrem, który również może pogarszać jakość siewu, jest zbyt duża prędkość siewu. Podsumowując, pamiętajmy zatem, aby nie wysiewać nasion kukurydzy w zimną, niedostatecznie ogrzaną lub wystudzoną glebę. Dobierzmy prawidłowo ilość wysiewu nasion oraz głębokość i to się z pewnością przyczyni do zwiększenia powodzenia naszej uprawy.